Ekipa Hype Hop chce Wam serdecznie podziękować za zakończone eliminacje. Tak jak przy dużych talent show, nie byliśmy w stanie pokazać wszystkich uczestników. Zgłoszeń mieliśmy zbyt wiele, ale każdego z Was widzieliśmy, bo po prostu Was sortowaliśmy, czy ktoś przechodzi, czy nie do odcinka. No, stety lub niestety decydowały tu nasze gusta, więc jakby nie każdy jest widoczny, ale każdego widzieliśmy i każdego pozdrawiamy serdecznie i dzięki za uczestnictwo. Naprawdę zachwycony jestem tym, na jaką to skalę poszło, a planowaliśmy to troszkę skromniej. Pierwszy etap Hype Hop zakończony. Mamy ośmiu finalistów, ośmiu raperów, którzy przechodzą do finałów. Pomiędzy eliminacjami a finałami dostaniecie od nas parę odcinków zapoznawczych. Będziecie mogli poznać każdego rapera bliżej. Na tym etapie wasz głos również decyduje o tym, kto zgarnie trzydzieści koła. Głosować będziecie mogli na naszej stronie alibia kropka p l. Więcej info dostaniecie w odcinku za tydzień, a dzisiaj wrzucamy dla Was sondy. Siemanko, wakacje dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak widzicie palmy, piękne dziewczęta, plaża, czyli jesteśmy w Poznaniu. I dzisiaj z Bogdanem ubarwiamy wieczór na śmiesznie. Martynko, proszę. Z Bogdanem będziemy prowadzić ankietę, sondę uliczną. Trzy krótkie pytania rapowe na śmiesznie. Plus bonus. Lądujecie na bezludnej wyspie ze znaną osobą. Kto to?
Nie wiem, Kazbaogan?
Bardzo ciekawe, a ty?
Kizo.
Super. Jeśli na świecie miałyby istnieć albo alkohol, albo substancje, to co?
Alkohol.
A ty?
Alkohol.
<laughs> Jesteście zgodne. Z kim zestawiłybyście mnie na gali freak fightowej, jeśli do wyboru byłby Kizo, Błoński albo Ferrari?
Ferrari chyba, no?
Okej, a ty?
Kizo.
Na co rozjebałabyś trzydzieści koła?
Witkac.
Super, a ty?
Czekaj, sekunda. Nie wiem, kurwa. Na ciuchy! Chuj!
Super! Cześć, jestem za nią. Aniu, jeśli musiałabyś polecić na bezludną wyspę ze znaną osobą, kto to by był?
Justin Bieber.
Wow, ekstra! Jeśli na świecie istniałyby tylko albo alkohol, albo substancje, to co?
Alkohol.
Dobrze. Słuchaj, z kim zestawiłabyś mnie na gali freak fightowej, jeśli do wyboru jest Kizo, który właśnie śpiewa, e, Błoński albo Ferrari?
No, chyba Kizo.
Super, mi pasuje.
Byś go rozwalił.
Pasuje mi to zestawienie.
Super.
E, na co rozjebałabyś trzydzieści koła?
Na głupot, na zakupy.
Eee, super, dziękuję. Ej,
Albo nie na eliksir Panoramixa.
a widzisz, a to nie głupota, nie? To inwestycja.
Tak, to relaks.
To relaks. Nie ma glutenu, nie ma cukru.
Ale za to jest dobra paska.
Jestem Gabriel.
Nikola.
Super. Nikola, lecisz na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
E, Bambi.
Cudownie. Jeśli na świecie istniałyby tylko albo alkohol, albo substancje, to co byś wybrała?
E, alkohol.
Z kim zestawiłabyś mnie na gali freakowej, jeśli do wyboru byłby Kizo, Ferrari albo Błoński?
E, Kizo. Dobra walka by była.
Fajnie. Dostajesz trzydzieści koła na wydanie, na rozwalenie. Na co wydajesz?
Ubrania.
Super, dzięki. Siemanko, Gabriel.
Nikos.
Słuchaj, Nikos, e, lecisz na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
Ines Lis.
Cudownie, to kto to?
Taka influencerka, w sensie chyba, chyba, taka, no, z dress code'u, no, su- ona jest, o, super.
Po prostu, po prostu fajnie by było polecieć. No. Wow. E, jeśli na świecie istniałyby tylko do wyboru albo alkohol, albo substancje, to w jakim świecie żyjemy? W jakim świecie chciałbyś żyć?
Wódka, wód, wódeczka, nie?
Wódeczka.
Wódeczka, super. O, super, od razu.
Super.
Nawet się nie zastanawiam.
<laughs> E, z kim zestawiłbyś mnie na gali freak fightowej, jak do wyboru jest Kizo, Błoński i Ferrari?
Błoński.
Ciekawe.
No, nie, no tak luzik, luzik, nie? Luzik.
Na co rozjebałbyś trzydzieści koła?
No melanż. Taki, na nocnym targu akurat, nie?
No to fajnie. E, to taki fajniejszy melanż za trzydzieści koła, nie?
No, lu- taki zwyczajny, o, taki akurat, żeby sobie wyjść, wydać i wrócić.
Taki adekwatny, akuratny. Akuratny.
Tak, tak.
Cześć, Gabriel jestem.
Cześć, Werka.
Weronika, lecisz na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
Jedna znana osoba. O Jezu. Y... Mm, Kizo?
Super. Jeśli na świecie istniałyby tylko substancje albo alkohol, to co byś wybrała?
Substancje.
Z kim zostawiłabyś mnie w gali freakowej, jeśli do wyboru byłby Kizo, Błoński albo Ferrari?
Ferrari.
E, na co wydałabyś trzydzieści tysięcy, jakbyś miała na rozwalenie?
trzydzieści tysięcy, jakąś fajną nową furkę bym sobie kupiła na pewno.
Ekstra. E, słuchaj. Lecisz na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
A żywa czy nie żywa?
No, nie wiem.
Eee, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo? Super.
Siu!
<laughs> Jeśli na świecie istniałyby tylko albo alkohol, albo substancje, to co?
Substancje.
Ej.
Zdecydowanie.
<laughs> Z kim zestawiłbyś mnie na gali, jeśli byś miał do wyboru Kizo, Błoński albo Ferrari?
No Kizo, nie? Kizo, zdecydowanie Kizo, no.
Na co rozjebałbyś trzydzieści koła?
Na substancję Mercedesa. Zdecydowanie. I gruby balecik, nie? Wiadomo.
Lecicie na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
Kizo. Oki.
Super, rapowo. Ej, jeśli na świecie istniałyby tylko albo alkohol, albo substancje, to co?
<laughs> Z kim zestawiłabyś mnie na gali freak fightowej? Do wyboru jest tylko Kizo, e, Błoński i Ferrari.
Kizo.
A ty?
Może być Kizo.
Pasuje mi. A na co rozjebałabyś trzydzieści koła?
Na wakacje na pewno, na Zanzibar.
Cudownie, a ty?
Na nocnym.
Wow, ekstra! Lecicie na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
Billie Eilish.
Billie Eilish.
Okej, no tak, tak.
Super. Jeśli na świecie istniałyby tylko albo substancje, albo alkohol, to co wybieracie?
Alkohol. Ale w sensie jakie substancje?
No wszystkie albo alkohol. I albo to, albo to.
Które substancje?
No, substancje.
Substancje.
To tutaj mieszanka. Z kim zestawiłybyście mnie na gali freak fightowej, jeśli do wyboru byłby Kizo, Błoński albo Ferrari?
Kizo. Kizo.
Cudownie, pasuje mi. E, I ostatnie pytanie, na co rozwaliłabyś trzydzieści koła?
Na podróże.
Wyjazdy jakieś.
Na podróże.
No tak, zdecydowanie.
Super, zgodnie. I bardzo, to jest w ogóle chyba najfajniejsze rozwalenie pieniędzy, nie? E, czy wyrażacie zgodę, że to udostępnimy?
Tak, tak.
Super, dziękuję, miłego wieczoru. Cześć, jestem Gabriel.
Dobrochna.
Dobrochna, wow, bardzo mi miło. Słuchaj, lecisz na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
Myślę, że mój najlepszy przyjaciel.
On jest znany?
Nie jest, znany tylko mi.
No to zrobiłabyś tak, żeby był znany po prostu.
Dokładnie tak.
E, jeśli na świecie byłyby tylko substancje albo alkohol, to co wybierasz?
Substancje.
Okej. I na co rozwaliłabyś trzydzieści tysięcy?
Myślę, że na swoje marzenia i rozwój zawodowy.
Super, dzięki. Na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Z kim ty lecisz?
Oh my god, z kim ja lecę? Mogę ja nie pierwsza?
A ty?
Ja, ja lecę z Harrym Stylesem.
O.
Super, a ty?
Ja z Hazelem. O, tematycznie, tematycznie.
Wow! A ty?
No a ja?
Dawaj z Kizem też tu jest.
Z kim?
Kizo tu też jest, dawaj z nim.
Nie, to ja z Arabem.
Eee, jakby na świecie miały istnieć tylko substancje albo alkohol, to co?
Ja chyba, ja bym alkohol.
Alkohol! Alkohol! Alkohol!
Mimo wszystko alkohol, nie, <laughs> może nie najlepszy, ale lepszy niż substancje.
Nie, ja, ja, uważam, ja uważam, że alkohol jest najlepszy, bo najlepiej się potem bawisz i nie ma przypału.
Nie ma przypału.
No nie, no nie, ale gadasz!
No nie ma.
E, z kim zostawiłabyś mnie na gali freak fightowej, jeśli do wyboru jest Kizo, Błoński albo Ferrari?
Kacper Błoński, kocham cię. Ferrari, a już stypa. Ewidentnie Kizo. Bo ogólnie byłam blondynką jeszcze niedawno. Jak zawsze chodziłam na nocny, to pytali mi się, bledka? I robiłam zdjęcia z losowymi typami. <laughs> Nie wyglądam jak bledka.
Cudownie.
Znaczy teraz już w ogóle, ale
A...
Nie no, wyglądasz trochę jak bledka.
wcześniej... No i śpiewałam, ale jak zaczęłam śpiewać, to już skończyła magia bledki.
Cudownie, a ty?
Ja też bym skizo zostawiła.
Super, a ty?
Nie, ewidentnie z Ferrarim.
A na co rozjebałabyś trzydzieści koła?
Na Zabrałabym moje przyjaciółki na Ibizę.
Zajebiście.
Ja bym, ja bym też na podróże ogólnie.
Ty?
Nie, taki melanż, że wszyscy by byli rozjebani po nim przez tydzień.
Haha, cudownie. E, Lecicie na bezludną wyspę z jedną znaną osobą. Kto to?
E, Z Ryśkiem Riedlem z dżemu.
Ryszk, Rid z dżemu.
Zmysłowic ten Artur Rojek, co, co już go nie ma, ale powinien być ogólnie w zespole, więc, więc tak.
Bardzo ciekawe. E, Jeśli na świecie istniałyby tylko albo substancje, albo alkohol, to co?
Jeśli lekkie substancje, to substancje.
Substancje.
Alkohol.
E, Z kim zestawiłabyś mnie na gali, jeśli do wyboru jest Kizo, Błoński albo Ferrari?
Ciebie, tak?
Mhm.
Nie wiem, Kizo.
Super.
Ferrari.
Kizo, Kizo.
E, na co rozwaliłabyś trzydzieści koła?
Na wyjazd z chłopakiem.
Cudownie.
Nowy samochód.
Na nocny towarzyski.
Lajkuj, subskrybuj i napisz mi w komentarzu pytania na następne sondy. Wiecie, co oznacza ten kolor? Więcej info wkrótce.